Przepraszam, mam katar. Mam katarek.
Spokojnie.
Już możemy rozmawiać. Co jest pite? Jakie pićko? Cola, Pepsi czy ścieki?
Lipton. Lipton.
Lipton? O, to niecodzienny napój.
Dokładnie.
A tak samo niecodzienne są te płyty winylowe. Czy to są dekoracje? Czy jest jakaś na nich muzyka piękna?
Niestety nie posiadamy na nich muzyki, jest to jedynie skromny dekor.
Czyli to jest dekoracja i na tej płycie nic nie ma. Na tych płytach.
Oprócz naszego odcisku palców.
Nic nie.
Ojej, chyba u ciebie to jest faza, rzeczywiście. <laughs>
Nie, po prostu sprawiasz mnie uśmiech.
Niecodzienny widok. Niecodzienny widok. Niecodzienny widok.
Uwierz mi, że w dzisiejszych czasach taka dziewczyna, kobieta taka naćpana czy upita, to nie jest niecodzienny widok, bo wiele osób tak się zachowuje.
Ona jest trzeźwa. Ja mam 16 lat, ja jeszcze nie używam takich rzeczy.
Ale jakie macie długie włosy! Na Omegle dzisiaj pierwszy raz widzę takie długie włosy. Ale to nie jest nowoczesne, bo kobiety przyszłości, nowoczesne obywatelki przyszłości mają krótsze włosy.
No, to ci powiem szok. Nie. Ja myślę, że masz rację.
Naprawdę? Uważasz, że mam rację? To czemu masz takie długie włosy?
Bo nie jestem kobietą przyszłości, ja jestem drogi ze średniowiecza, ja tutaj
Czyli ty jesteś anachroniczna.
nie rozumiem.
Ja nie.
Prymitywna? Nie, nie jesteś prymitywna. Jesteś super fajna.
O.
Jestem prymitywna, jestem.
Ja po prostu myślę, że w przyszłości kobiety będą miały krótsze włosy. Tylko to chciałem powiedzieć.
Czasem ja, która nigdy ich nie zetnę.
Okej, dobrze, trafne spostrzeżenie, bardzo dobrze. Co?
Czasem ja, która
A czemu się uważasz za prymitywną osobę? Co ostatnio takiego zrobiłaś dzikiego, złego?
spotkała się ze mną.
Spotkałam się z nią, drugim neandertalczykiem, rozbiliśmy obóz, ogień wskrzesiliśmy, generalnie było dość...
Obóz z poduszek, z jakiejś kocy?
Tak, zbudowaliśmy obóz, potem rozmnożyliśmy gatunek, mrówek i potem zrobiliśmy z nich szaszłyki.
Bazę!
Było ostro.
Ale mrówkami to nie da się najeść. <laughs>
A, no wiesz, wegetarianie, friganini czy tam inni tamtych czasów średniowiecza. Co?
Ja myślę, że ty jesteś i koleżanka mięsożercą.
Nie, słuchaj, nie proszę. Ja jestem wegetarianką akurat, to nie zgadzam się.
Naprawdę jesteś wegetarianką, to tak jak ja.
O, jesteś wegetarianką, świetnie.
Jesteśmy obywatelami przyszłości.
A ty co?
Ja chodzę.
Dla zwłoki spierdzielasz?
No! O Boże.
A co dla ciebie oznacza wegetarianizm? Jak się dokładnie odżywiasz?
No, błonnik, dużo białka, orzechy.
Ale wiesz, że za dużo błonnika to nie można. Dobry jest błonnik, ale nie w nadmiarze. <laughs>
No, nic w nadmiarze dobre nie jest.
Co za dużo, co niezdrowo.
A macie jakichś chłopaków, na przykład wegetarianów?
No nie, trudno o takich u nas na wsi.
A to mieszkacie na wsi?
No dlatego prymitywnie.
To nie jest nic prymitywnego. Właśnie wielu bogatych ludzi osiedla się na wsi, bo tam jest zacisze, spokój. Tam ulgę mają bogaci ludzie. Wielu ich, jak przeprowadza się na wieś z miasta zatłoczonego, prawda?
No tak.
No tak, no przecież, dokładnie.
A kim chcecie być z zawodu? Pracę jaką chcecie mieć?
Ja chcę iść do wojska, a koleżanka do policji.
To widzę, macie wspólne ambicje takie związane z branżą bezpieczeństwa państwa polskiego.
Nie, będę bronić obywateli, a nie rządu.
No tak. Cicho, cicho, cicho. Cicho, mogą to oglądać obywatele i rząd, cicho, oni nas obserwują.
Są wszędzie.
O, skipnęła. Może to samo skipnęło. Ona chce pracować w policji, a druga dziewczyna chce być w wojsku. Czyli mają takie podobne ambicje do siebie one, te super dziewczyny.
Polem.